Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Tomi PSVR i dziś mam dla Was kolejną dawkę świeżych nadchodzących gier w 2020 roku. Aby nie przeciągać i móc zaprosić Was do oglądania, przypominam tylko o subskrybowaniu mojego kanału. Nie zapomnij oczywiście o kliknięciu w dzwoneczek, który przypomni Ci o kolejnym materiale wystawionym przeze mnie. A także zachęcam do zostawienia lajka pod filmem, jak i komentarza, na przykład, która gra Tobie przypadnie najbardziej do gustu. Słuchajcie, no to lecimy i życzę miłego oglądania. Cześć! Pierwszy film to After the Fall. Twórcy przebojowej strzelanki VR Arizona Sunshine przedstawiają epicką grę FPS dla wielu graczy VR z płynną, kooperatywną rozgrywką, której podstawą jest nawet czterech graczy przeciwko ogromnemu wrogiemu światu VR w szalonej walce o przetrwanie.
After the Cold War ended, we thought things could only get better. Then hell froze over. The colonists, the new Ice Age. Been 20 years. The 80s seemed to lurch from high to high.
Akcja osadzona w lodowych ruinach Los Angeles prawie 20 lat po apokalipsie, After the Fall łączy żywy, oddychający świat VR współdzielony z graczami z całego świata, kampanię filmową i atmosferyczną, pełną akcji grę solo oraz multiplayer i co najważniejsze, gra ta jest zbudowana od podstaw tylko i wyłącznie dla VR.
Designer drug known to man. On a trip to be the best possible you. When attacked, bang, got. We scavenged what was once our home to get by. Take chances with what was once human. All for the sake of our survival. The world was ours once. I say we get it back.
A-TECH Cybernetic to strzelanka FPS zbudowana od podstaw dla VR.
It's the 23rd century. Human life is only worth as much as it costs to get a person to the outer colonies.
Posiada dwa oddzielne tryby. Klasyczny tryb roju, aby przetestować umiejętności strzelania i przetrwania, oraz tryb fabularny, który zabierze Cię do futurystycznej firmy biomedycznej opanowanej przez mutantów.
8-Tech Cybernetics is manufacturing empty body templates that could house a consciousness.
Kontroluj wszystko za pomocą rzeczywistych ruchów, wchodź w interakcję z otoczeniem tak, jakby faktycznie tam były.
But as always, shit hits the fan.
Doświadcz nowej gry, która jest bardziej wciągająca niż kiedykolwiek wcześniej dzięki VR.
And when it does, they hire a guy like me to sort it out.
Bądź niegrzecznym facetem, którym zawsze chciałeś być.
And now I'm stuck on an asteroid, locked in another guy's body, trying to unfuck myself.
Hordes of enemies. Crazy security systems. Hostile environments. And the smartest asshole in the world trying to kill me. Well, it's not going to be easy, but at least I have some nice toys to play with. It's gonna be a hell of a ride.
Boneworks to narracyjna przygoda akcji VR wykorzystująca zaawansowaną mechanikę fizyki eksperymentalnej. Dynamicznie poruszaj się po środowiskach, angażuj się w ciężkie walki z fizyką i twórczo podchodź do zagadek z fizyką. Zaawansowana mechanika fizyki, zaprojektowana w całości zgodnie ze spójnymi uniwersalnymi zasadami, zachęca graczy do pewnej i twórczej interakcji z wirtualnym światem w dowolny sposób. Podejdź do walki na wiele sposobów, według których możesz przestrzegać fizycznych zasad wszechświata gry. Boneworks zapewnia graczom mnóstwo broni opartej na fizyce: pistolety, miecze, topory, pałki, włócznie, młoty, eksperymentalna broń energetyczna, bezsensowne tajemnicze narzędzia i anomalna broń fizyczna.
What up, son? Oh, what up, son?
Espire 1 VR Operative ma na celu ustanowienie nowego złotego standardu dla gatunku styl wirtualnej rzeczywistości, wprowadzenie Control Theater, unikalnego rozwiązania problemu choroby lokomocyjnej VR w grach pierwszoosobowych. Ten system VR w VR pozwala na precyzyjny ruch z pełną swobodą przy jednoczesnym zachowaniu zanurzenia i eliminacji choroby lokomocyjnej VR dla prawie wszystkich. Control Theater można w pełni dostosować do poziomu komfortu gracza i można go całkowicie wyłączyć dla osób, które już swobodnie poruszają się w VR. Espire 1 VR Operative kreśli graczy jako operatorów dronów przyszłości. Gracze stają się agentami Espire i używają najnowocześniejszego sprzętu do wirtualnej rzeczywistości, aby zdalnie sterować modelem One Espire z poziomu bezpieczeństwa ich teatru kontrolnego.
Full freedom of movement without motion sickness. Together, we will redefine espionage.
Firmament to olśniewająca, fantastyczna podróż steampunkowa, monumentalna podróż przez różnorodne i ciekawe krainy z zawsze obecnym wsparciem pomocnego mechanizmu zegarowego oraz głęboką i poruszającą instrukcją i emocjonalnymi kronikami eterycznego mentora.
This firmament hangs
W tym elektrycznym, zagadkowym krajobrazie wszystko, co robisz, prowadzi do tajemniczego wydarzenia zwanego przylotem.
and you must passes here magnet
Interfejs z łamigłówkami i urządzeniami jest tak intuicyjny, jak to tylko możliwe, używając rąk do interakcji z wirtualnym światem, tak jak w prawdziwym świecie.
the labor of the generations that come before you, and what shortly lies ahead.
W przeciwieństwie do poprzednich gier Cyan, nie podróżujesz samotnie po tym świecie. Podczas tej fantastycznej podróży towarzyszy Ci zawsze obecny dodatek.
I am the man
Pomocny towarzysz zegarowy, który zapewnia pomoc w podróży.
passing which has passed to me. But now I'm dead. You are our thread of hope for opening the gateway and preparing for the arrival. Vitae dilationem efferre requirit firmamentum. Firmamentum.
Narodzona w wibracjach muzyki, Party Pumper to gra o imprezach i imprezach. Celem gracza jest zabawienie publiczności przy pomocy rytmu z miksów próbek muzycznych. Połącz je z ruchami tanecznymi i zabawnymi gadżetami imprezowymi, aby lepiej wchodzić w interakcję z tłumem imprezowiczów ze sceny na Pump. Głównym narzędziem jest innowacyjny panel DJ-a z bogatym arsenałem basów, melodii, perkusji, akordów i innych bitów, który stanowi doskonałą podstawę do stworzenia unikalnego utworu w locie.
We are go for main engine start, T-minus 6, 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of the Space Shuttle Discovery with the Hubble Space Telescope, our window on the universe.
Od studia deweloperskiego nagradzającego zwycięskie tytuły takie jak Apollo 11 VR czy Titanic VR pojawia się ich nowy tytuł Shuttle Commander, gra edukacyjna, która stawia Cię w fotelu pilotowym w najważniejszych misjach Ameryki po pierwszych krokach Neila Armstronga na Księżycu. Dołącz do załogi w misjach promu kosmicznego i pomóż w rozmieszczaniu i serwisowaniu Hubble'a. Będziesz odpowiedzialny za bezpieczne wdrażanie i odzyskiwanie Hubble'a w różnych misjach oraz wykonywanie ważnych zadań takich jak niezbędne poprawki wprowadzone w 1993 roku w celu usunięcia usterki w głównym lustrze Hubble'a. Słuchajcie, trudno mi sobie to wyobrazić, jak to może wyglądać, lecz grając w potężną ilość gier na VR mogę wyobrazić sobie tylko, że widoki i emocje przy tym towarzyszące mogą być bardzo ciekawe.
Guess the last time we've seen Hubble up close was March of 02. 400. Here it's coming.
One of the primary reasons for launching the Hubble telescope was to improve our estimates of the size and age of the universe.
This is a really tremendous adventure that we've been on, a very challenging mission. Hubble isn't just a satellite, it's about humanity's quest for knowledge.
Solaris Offworld Combat to kolejna strzelanka VR od twórców Firewall Zero Hour. Wkrótce pojawi się w Oculus Rift i Oculus Quest z rozgrywką krzyżową w 2020 roku, a następnie PlayStation VR w późniejszym czasie. Solaris to kolejna gra dla wielu graczy, tym razem bez trybu pojedynczego przeciwko botom, tylko tym razem dla wielu graczy i będzie oferować do szybkich bitew 4x4 przypominających klasyczne mecze Quake. Kto nie pamięta Quake'a 3 Areny z PC, niech żałuje. Wersja PSVR będzie na osobnych serwerach i iteracji Oculus. The Wizards Dark Times.
Do you remember Melora?
To nadchodzące samodzielne rozszerzenie do serii rzucania czarów nie jest oznaczone jako prosta kontynuacja, choć równie dobrze może być.
It was a land of magic and wonder,
Carbon twierdzi, że jest to raczej gra polegająca na reagowaniu na krytykę pierwszego. Oznacza to udoskonalenie oryginalnego systemu gestów, a jednocześnie dodanie kilku nowych opcji.
and many foes wished to claim it.
Co ważniejsze, zespół przerobił fundamenty na linowy zestaw poziomów, po których poruszasz się za pomocą płynnego poruszania się lub teleportacji. Jednak jak poprzednio, gwiazdą serialu to będą zaklęcia.
There is no price I wouldn't pay to protect my home. What is but a soul in return for such power?
Tajemniczy naukowiec X postanowił zagrać w Boga, przeprowadzając tajne, zakazane eksperymenty w odosobnionych laboratoriach na całym świecie, aby podbić cały świat, rozprzestrzeniając wirusa zombie za pomocą wszechobecnej kostki. Jednak pięciu naukowców, którzy sprzeciwiają się strasznemu planowi X, dzielą wszechobecną kostkę na pięć części i ukryli się na całym świecie, a rozwścieczona tajemnica naukowca X atakuje świat za pomocą zombie. Świat jest szybko opanowywany przez nieumarłe obrzydliwości, zmieniając codzienny pokój w niekończący się cykl bólu i cierpienia. Odbieraj tajne misje od Secret Delivery Agency i zbieraj kostki, aby uratować świat przed hordą zombie.
Danger, danger, danger. PlayStation.